Jeden z najsłynniejszych i kto wie, czy nie najlepszych skoczków świata, Gregor Schlierenzauer, jest naszym gościem. Gregor, ersten Sieg in Lillehammer, ich gratuliere dich, das war ein super Sprung, super Wettkampf.
Gregor, gratuluję Ci zwycięstwa w Lillehammer. Masz już 41 pucharowych zwycięstw.
Naja, 41 Siege.
Do rekordzisty Matiego Nykänena brakuje Ci tylko 5 wygranych.
Zu Matti Nykänen brauchst du nur 5 Siege und eine Rekordholder.
Ja, ist schon unglaublich.
Tak, to coś niesamowitego. Sam nie mogę w to uwierzyć, że mam już 41 zwycięstw.
Irgendwo kann ich das selber nicht fassen, dass ich jetzt schon 41 Siege habe.
Wcześniej tylko podziwiałem innych, w tym Adama Małysza, który miał 39 wygranych.
Früher habe ich immer Fernsehen geschaut und immer auch Adam Małysz beobachtet und Adam hat 39 mein Vorbild und ich habe jetzt schon mehr und das ist schon ja, unglaublich.
Był moim wielkim wzorem, a teraz ja mam więcej zwycięstw od niego. To niewiarygodne.
Was machst du, dass du so locker siehst, außer dass du siehst so locker aus und dass du sehr ruhig ist?
Co robisz, że wyglądasz zawsze na rozluźnionego, spokojnego? W czym tkwi tajemnica twojego sukcesu?
Ist ein Geheimnis.
Wydaje mi się, że dopisało mi szczęście.
Ja, ich glaube, ich habe Riesenglück.
Do tego bardzo wspierała mnie rodzina, miałem również doskonałego trenera.
Ich habe ein sehr, sehr gutes Umfeld zu Hause, sehr, sehr gute Trainer und ich bin auch ein Typ, der was sehr professionell arbeitet, viel trainiert und natürlich, wenn man gewinnen will, braucht man immer eine Portion Glück auch.
Jestem typem człowieka, który do wszystkiego podchodzi bardzo profesjonalnie, dużo trenuje. Oczywiście, jeżeli chcesz wygrywać, potrzebujesz do tego również odrobinę szczęścia. I to jest piękne, że jest mi dane coś takiego przeżywać.
Und ja, für mich ist das sehr, sehr schön, dass ich das erleben darf.
Die einige sagen, dass wenn Gregor Schlierenzauer an der Start steht, ja, er gewonnen, das ist langweilig.
Pojawiają się głosy, że kiedy Gregor Schlierenzauer pojawia się na starcie i wygrywa, to staje się powoli nudne.
Dla mnie to wcale nie jest nudne.
Es ist für mich nicht langweilig, es ist immer eine große Herausforderung und
Dla mnie to jest ogromne wyzwanie. Wejść na szczyt można bardzo szybko, ale utrzymać wielką formę przez długi czas jest bardzo ciężko, bowiem to wymaga połączenia wielu elementów.
einmal ganz oben sein geht schnell, aber über die Jahre konstant oben zu bleiben ist sehr, sehr schwierig und die Dichte ist sehr groß, es springen sehr viele sehr stark.
Aber das ist gut. Ich denke so und ich denke, dass die Zuschauer auch, dass nicht in diesem Moment, nicht nur die österreichischen, aber auch die Deutschen kommen, die Norwegen sind stark.
Ale oto pojawiła się sytuacja, że w tej chwili już nie królują wyłącznie Austriacy, ale są także Niemcy. Norwegowie zrobili się mocni. To powoduje, że konkursy robią się zdecydowanie ciekawsze.
Das macht die Wettkampf ein bisschen spannend.
Ja, es ist sehr gut für den ganzen Sport, dass nicht nur Österreich immer vorne ist, sondern, wie du richtig sagst, es sind viele Nationen sehr stark und ich hoffe natürlich auch, dass die polnischen Springer richtig in Form kommen.
Faktycznie, to dla skoków bardzo dobrze, że nie tylko Austriacy są bardzo mocni, ale tak jak powiedziałeś, pojawiły się też inne reprezentacje i mam nadzieję, że polscy skoczkowie znajdą w końcu optymalną formę.
Gregor, deine Personalziele in diesem Saison?
Gregor, twoje osobiste cele w tym sezonie?
Konstant gut springen.
Dobrze i równo skakać.
Adam sagt immer, zwei gute Sprünge machen.
Adam Małysz zawsze powtarzał, że chce oddać dwa
Na, das ist am wichtigsten.
Genau, das
dobre skoki.
Und auch?
habe ich auch von ihm gelernt. Er hat immer gesagt, wichtig ist, zwei Sprünge machen und unten so machen, dann war es gut und alles andere kann man ja nicht beeinflussen.
Dokładnie to jest to, czego się od niego nauczyłem. Powiedział mi, że ważne są dwa dobre skoki i wtedy taki gest na dole. To oznacza, że wszystko gra i już nic tego nie zmieni.
Und dein Ziel zum Beispiel die Weltmeisterschaft in Val di Fiemme?
A twoim celem nie są czasami Mistrzostwa Świata w Val di Fiemme?
Ja, werden sehen.
Zobaczymy, ale większym celem jest właśnie skakać równo i daleko, a mistrzostwa pokażą, na ile jestem dobry.
Also größtes Ziel ist, konstant gut Ski zu springen und natürlich WM will man auch zeigen, dass man gut ist.
Kamil Stoch, unser jetzt Leader,
Wspomniałeś o polskich skoczkach. Kamil Stoch zaczął ten sezon słabo. Co mógłbyś mu doradzić, powiedzieć, gdyby była taka okazja?
hat sehr schwach gestartet. Ne? Was kannst du ihm sagen? Was kann er soll tun? Ruhig bleiben oder?
Ja, wichtig ist, ruhig bleiben, gut analysieren und arbeiten, arbeiten, arbeiten und dann wird man auch belohnt.
Najważniejsze to zachować spokój, wszystko przeanalizować i pracować, pracować i jeszcze raz pracować, a wtedy wszystko będzie dobrze.
Okay, Gregor, da möchte ich dir selber danken. Kannst du die polnischen Zuschauer, polnische Skifans, weil du in Polen so viele Fans hast, zum Weltcup, Weltwettkämpfe einladen?
Gregor, chciałem Ci bardzo serdecznie podziękować i mam prośbę. Jako że masz w Polsce wielu fanów, chciałbym, żebyś zaprosił wszystkich do kibicowania skoczkom.
Nach Zakopane und Wisla.
Na, ganz egal, für die alle Saison.
Nie tylko, na cały sezon.
Liebe polnischen Fans, liebe Zuseher, bitte kommt nach Zakopane und nach Wisła.
Kochani polscy kibice, przyjedźcie koniecznie do Zakopanego i Wisły.
Ich freue mich schon auf meine Lieblingsschanze in Zakopane und hoffe, dass wir alle einen tollen Wettkampf haben.
Cieszę się na start na mojej ulubionej skoczni w Zakopanem i mam nadzieję, że wspólnie przeżyjemy wspaniałe zawody.
Drodzy Państwo, Gregor Schlierenzauer.